Medal i myślę, że sprawiłam sobie, jak i moim trenerom niespodziankę.
No, dla nas jest to mega niespodzianka, ponieważ no, po raz pierwszy możemy gościć na żywo w naszym radiu, no już praktycznie można powiedzieć jedną nogą na olimpiadzie w Tokio, tutaj na drugiej nodze praktycznie, no, można powiedzieć, te mistrzostwo świata. No, pani Kingo, no, to jest coś niesamowitego, to jest coś, co naprawdę nas tutaj elektryzuje w Londynie. Londyn, czyli Igrzyska Olimpijskie 2012 rok, już za chwilę Tokio. Jak pani się czuje z tym, że za chwilę, no może ten najdroższy kruszec zawisnąć na pani szyi jako mistrzyni olimpijskiej?
No, Tokio już w sierpniu, w przyszłym roku. Jest trochę czasu, ale też bardzo dużo pracy przed nami. Konkurencja nie śpi i jest w mojej kategorii bardzo duża, więc myślę, że jeszcze tutaj dużo pracy i odrobienie lekcji z każdego Pucharu Świata, który jest za nami, przed nami, także no, nie zwalniamy tempa i robimy dalej swoją robotę. Myślę, że będzie dobrze.
Najbliższe zawody?
Już w lutym w węgierskim Eger.
Będziemy trzymać kciuki, będziemy na Węgrzech. Jeżeli nie na miejscu, to będziemy wirtualnie, będziemy wspierać panią, wspierać no, całą waszą kadrę, bo przecież to w większości siła, to przecież oni, przecież wy wszyscy się wspieracie nawzajem, a jednak no, jest to ta szermierka na wózkach, szermierka, ta paraolimpiada, która już za chwilę, już praktycznie na wyciągnięcie ręki. Droga pani Kingo, no to jest niesamowite szczęście, że możemy dzisiaj z panią rozmawiać, możemy rozmawiać z medalistką, złotą medalistką. Czego by pani sobie życzyła na te najbliższe miesiące?
No myślę, że przede wszystkim zdrowia, bo tutaj jest dla nas najważniejsze. No i odrobinę szczęścia w każdym z tych kolejnych startów.
Pani Kingo, jeszcze raz dziękujemy, życzymy tego szczęścia, życzymy co najważniejsze zdrówka, no przecież ono jest najważniejsze, ono właśnie może niekiedy pokrzyżować nam plany, ale wierzymy w to, że pani będzie pełnia sił, będzie pani zdrowa i będzie nas pani godnie reprezentować na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio, a my będziemy się cieszyć wraz z odegraniem tego Mazurka Dąbrowskiego, że pani Kinga Dróżdż, 26 wtedy letnia, nie wypomina...
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, ale nie wypominając tego wieku, no przecież to młodość, osiemnastka praktycznie na karku pani, 18 lat i będzie pani wysłuchiwać tego Mazurka Dąbrowskiego. Tego pani życzymy.
Pięknie dziękuję.
Dziękujemy również, pozdrawiamy z Londynu, a rozmawialiśmy z panią Kingą Dróżdż, tegoroczną zwyciężczynią Pucharu Świata w szermierce. Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
No jak widzicie, no na żywo po raz pierwszy dzisiaj mamy tę możliwość. Dzisiaj właśnie Radio Sport Polonia może na żywo być z wami. Wybaczcie, że na Twitterze nie dało się tej transmisji dać na żywo, że coś nam pokomplikowało. No ale wiecie, no złośliwość rzeczy martwych ma miejsce. Odsłuchajmy jeszcze na koniec trailera, który nas wprowadza klimaty przyszłorocznych Igrzysk Olimpijskich w Tokio, na których Radio Sport Polonia będzie na paraolimpiadzie, ale także i na tej olimpiadzie letniej. Będziemy 2 miesiące z wami. To będzie lipiec i sierpień pełne emocji. Już dzisiaj zapraszamy was na to, abyście mogli być z nami, abyście nas wspierali, także i finansowo, bo przecież ten wyjazd to będzie naprawdę potrzebny niezły zastrzyk również finansowy, bo zabieramy sobą kilku dziennikarzy, kilku redaktorów z naszej redakcji, którzy będą dla was relacjonować na żywo zmagania naszych olimpijczyków. Przed chwilą mieliśmy zaszczyt usłyszeć Kingę Dróżdż. Niech jej się wiedzie, niech ta szabla szermiercza prowadzi ją do zwycięstwa, jak niejednego przed laty rycerza, jak niejednego przed laty szlachcica, który o serce swej ukochanej walczył i który zwyciężał na tym miłosnym, romantycznym polu walki. My chcemy również, żeby to była wręcz przygoda romantyczna, żeby ta właśnie szabla, ta szermiercza rywalizacja doprowadziła naszą dzisiejszą przed kilkoma minutami wspaniałą osobą, jaką jest pani Kinga Dróżdż, do tego złotego medalu, do tego olimpijskiego medalu, aby Mazurek Dąbrowskiego zagrał, aby ta szpada wiodła ją do finału, do zwycięskiego finału. To tyle na żywo z Londynu. Radio Sport Polonia nadajemy. Jeżeli będziemy mieć takie newsy, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Krajowe, będziemy się z wami łączyć, będziemy się łączyć z tymi sportowcami. Będziemy na żywo. Wybaczcie, że teraz się nie dało na żywo, ale za chwilę już wrzucamy ten materiał na YouTube, ten materiał wrzucamy na Twittera, na Facebooka, wherever, gdzie tylko wola pozwoli. Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy i żegnamy. A teraz przenieśmy się w ten klimat Igrzysk Olimpijskich Tokio 2020 trailer na naszej antenie.
Everything comes down to this moment. Alison Phoenix now starting to pull away. There she goes! Katie Ledecky smashes her own world record. Nobody does it like Simone.
This has been her destiny all along.
And Manuel is going to do it! Oh! Caeleb Dressel at the wall gets it done! The dream has come true.